Szalony chłopak. Ze wspomnień Mary Schildorn. Astrobolit. Pierwszy rok podróży. Sita 3722. Mała skalna wysepka kosmiczna. Od milionów wieków obiegała Słońce i oprócz nielicznych, z czasem coraz rzadszych zderzeń z podobnymi do niej twardymi bryłami materii, nic nie mąciło jej kamiennego, zda się wiecznego spokoju. Aż nadszedł dzień, gdy na jej niegościnnej powierzchni osiadł wieloramienny potwór. Wpił się potężnymi pazurami w skaliste ciało planetoidy, a jego ogniste paszcze zaczęły pożerać coraz to nowe tony jej twardego miąższu. Zaledwie po raz wtóry blady punkcik Merkurego zdążył skryć się wśród blasków korony słonecznej, a już we wnętrzu metalowego potwora, krążące dotąd bezużytecznie w przestrzeni twarde kamienne bloki planetki, zmieniły się w cudo techniki XXV stulecia. Okręt międzygwiezdny. Była to aluzja do czasu obiegu Merkurego wokół Słońca. Wynosi on 88 dni. Gdy po raz pierwszy ujrzałam ów błyszczący, kulisty twór, mający służyć nam na długie dziesięciolecia za jedyny dom i wszechstronne laboratorium, pośród słoneczno-gwiaździstego nieba świecił Mars, tak bliski, że gołym okiem można było rozróżnić jego sierp i dwa księżyce, niby robaczki świętojańskie okrążające planetę. Jeden wolno, a drugi bardzo szybko. Ale nasze myśli były wtedy skierowane zupełnie gdzie indziej. Oczy wracały uparcie tam, gdzie opodal słońca, blisko siebie świeciły dwa błyszczące punkty – Wenus i Ziemia. Łapczywie łowiliśmy każdy promień słonecznego światła.